Piątkowe wydanie Moose County Coś Tam ukazało się 2 godziny wcześniej niż zwykle. Wielki nagłówek głosił: Kraksa w Black Creek. Tragiczny finał szalonej przejażdżki. W czwartek wieczorem przez miejscowość Wildcat przemknął z rykiem rozpędzony pociąg. Z maksymalną prędkością zjechał w dół stromego wzniesienia. Na zakręcie wykoleił się i spadł w mętne wody Black Creek. Jedna osoba zginęła, 40 odniosło rany, w tym kilka poważnie. Był to zabytkowy pociąg do zabawy, legendarna lokomotywa numer 9 i 3 wagony. Według relacji świadków fatalna przejażdżka rozpoczęła się w Sawdust City około godziny 9:15. Pociąg głośno gwiżdżąc ruszył w kierunku południowym i minął stacje Kennebec, Pickaxe i Little Hope. Mało brakowało, a w Black Creek Junction zderzyłby się ze składem 20 wagonów towarowych, które właśnie przetaczano na sąsiedni tor. Kiedy mieszkańcy Wildcat, słysząc przenikliwy gwizd lokomotywy, wybiegli z domów, zdążyli zobaczyć już tylko tył niknącego w dole stromego wzniesienia pociągu. Nie wiadomo, dlaczego pociąg nie zwolnił przed Wildcat. Być może przyczyną wypadku było wadliwe działanie urządzeń sygnalizacyjnych. Trwa dochodzenie w tej sprawie. Rzecznik linii SCIL oświadczył, że spółka nie ponosi żadnej odpowiedzialności niezależnie od wyniku dochodzenia, ponieważ pociąg do zabawy stanowił własność prywatną i stał na prywatnej bocznicy. W chwili, kiedy numer został oddany do druku, okoliczności zderzenia nie były znane. Rzecznik biura szeryfa w Lockmaster County stwierdził: jacyś wykolejeńcy gwizdnęli pociąg i urządzili sobie ostrą jazdę. Jak powszechnie wiadomo, właścicielem pociągu do zabawy jest Floyd Trevelyan, poszukiwany w związku z aferą finansową. Drużyna pociągu i wszyscy pasażerowie byli mieszkańcami domu emerytowanego kolejarza w Sawdust City. Jedyna ofiara śmiertelna to maszynista Oswald Graffiti, lat 84. Mężczyzna słynął z tego, że przez 50 lat pracy skrupulatnie przestrzegał zasad bezpieczeństwa i nigdy nie spowodował wypadku. Mężczyzna był teściem Floyda Trevelyana. Pasażerowie i pozostali członkowie załogi zdążyli wyskoczyć, zanim pociąg spadł na dno wąwozu. 18 osób wymagało dłuższej hospitalizacji, 22 po opatrzeniu obrażeń zwolniono do domu. Uczestników wydarzenia przesłuchała policja. Nie można wykluczyć zmowy milczenia. Obecny na miejscu katastrofy sanitariusz powiedział: wszyscy ci panowie dawno temu przekroczyli wiek emerytalny. Zdaje się, że naszła ich ochota, żeby sobie poskakać, jak za dawnych dobrych czasów. Zapomnieli tylko, że ich kości już nie są takie jak kiedyś. Było wiele przypadków złamań. W akcji ratowniczej brały udział służby medyczne, ekipy ochotników oraz oddziały Ochotniczej Straży Pożarnej z Lockmaster, Black Creek Junction, Flapjack i Little Hope. Na miejscu zjawiła się też policja stanowa oraz szeryfowie Moose County i Lockmaster County.
Z Flapjack sprowadzono sprzęt specjalistyczny. Wiadukt nad Black Creek nie został uszkodzony. Trzeba było jednak wymienić szyny i podkłady. Brygadzista powiedział: normalnie powyrywało szyny na zakręcie. Kurde, ale jazda. 20 godzin wcześniej Ricker i Qwilleran opuścili miejsce katastrofy, każdy z nich w innym nastroju. Jeden radosny, drugi smutny. Zdaniem Rickera pociąg ukradli oszukani przez Trevelyana klienci jego banku. Przejażdżka miała być szaleńczym aktem zemsty. Ironia losu sprawiła, że jedyną ofiarą był teść malwersanta. Wybuchł kocioł. Ozzy zginął poparzony na śmierć. Dlaczego nie skoczył tak jak inni? Cała wycieczka musiała być wcześniej dokładnie zaplanowana. Tender był napełniony węglem i wodą. Z kolei Qwilleran dysponował pewnymi informacjami, których jednak nie mógł ujawnić bez szkody dla powodzenia operacji Gwizdek. Etyka zawodowa nakazywała mu podzielić się wiedzą z Rickerem. Ale z drugiej strony, pomyślał sobie, i tak w końcu wszystko wyjdzie na jaw. Jego prywatna misja powinna pozostać tajemnicą. Nie mógł też przecież zdradzić swojej wspólniczki. Nie miał najmniejszych wątpliwości, że Ozzy pragnął odjechać z tego świata pełną parą i ani myślał skakać. Może stary maszynista pragnął powtórzyć sławną kraksę z 1908 roku, w nadziei, że w ten sposób i jego imię przejdzie do historii. Podczas gdy Ricker latał po nasypie, wymachując legitymacją prasową, Qwilleranowi udało się na własną rękę porozmawiać z ofiarami katastrofy. Mężczyźni nie mieli ochoty udzielać wywiadów, ale Qwilleran wyjaśnił, że znał Ozzy'ego osobiście. W domu emerytowanego kolejarza nikt przed nikim nie miał tajemnic. Wszyscy słyszeli o gościu nazwiskiem McIntosh z Chicago, który przeprowadził z Ozzym wywiad, bo zbierał materiały do swojej książki i postawił mu w barze Jump Off hamburgera i dwie kolejki whisky. Wszyscy opowiedzieli tę samą historię. Pomysł przejażdżki pojawił się nagle, dzień wcześniej, podczas narady w barze. Ozzy stwierdził, że to byłby niezły numer gwizdnąć pociąg i go wykoleić. Potrzebował trzech ludzi, sam zamierzał prowadzić. Mieli utrzymywać wysokie ciśnienie. Ozzy zamierzał rozwinąć maksymalną prędkość. Każdy, kto tylko chciał, mógł załapać się na przejażdżkę, z wyjątkiem tych, którzy byli za starzy na to, żeby skoczyć. A skoczyć mieli, zanim pociąg dotrze do zakrętu przed wiaduktem. Każdy wiedział, jak to się robi. Teraz po wszystkim, wzmocnieni odpowiednią dawką środków przeciwbólowych, niczego nie żałowali. Dawno się tak świetnie nie bawili. Czuli, że Ozzy nie skoczy. Nie puścił ręki z przepustnicy, niezależnie od wszystkiego. Po co mu hamulec? Był odważny. Nieraz tego dowiódł. Zawsze mówił, że nie chce umrzeć leżąc w łóżku. Chciał odejść pełną parą.
Qwillerana ogarnęło niepokojące uczucie, że to on wywołał lawinę nieprzewidzianych wydarzeń, wpadając na pomysł zjazdu rodzinnego. Zakup pociągu przez Oziego, wyjazd Flory do Szwajcarii, kraksa, wreszcie śmierć Oziego. Wszystko było skutkiem tego jednego spotkania. Można by dyskutować, czy wyczyn starego maszynisty świadczył o odwadze, ale kiedy się pomyślało, jak zginął, ciarki przechodziły po plecach. Może w ten sposób chciał wymierzyć sobie karę za to, że w tak okrutny sposób potraktował własną córkę. Następnego dnia Qwilleran w ostatniej chwili oddał do redakcji recenzję przedstawienia. Oprócz tego udało mu się stworzyć tekst ballady pod tytułem Ozzy i Stara Dziewiątka. Na lunch wybrał się do Old Stone Mill. Usiadł w sektorze Dereka. Świetne przedstawienie, przywitał kelnera. Twoja najlepsza rola. No, byłem w superformie, przyznał Derek. Słyszałeś wiadomości o katastrofie kolejowej? Nie. Dłużej dziś sobie pospałem, ale wszyscy w kuchni o tym gadają. Qwilleran podał mu kopertę. Przyniosłem ci nową piosenkę do kolekcji. Możesz śpiewać ją na melodię tej o zamieci. Wow, dzięki. Kto ją napisał? Autor nieznany, odparł Qwilleran. Miał poczucie spełnionej misji. Pamięć o Ozim na pewno nie zginie. Derek już o to zadba, by wszyscy mieszkańcy Moose County poznali najnowszy utwór w jego repertuarze. Tego dnia w gazecie można było przeczytać o jeszcze jednym wydarzeniu, które pewnie nigdy nikogo nie zainspiruje do pisania piosenek. Edward G. Trevelyan, lat 24, syn Floyda i Florence Trevelyanów, zmarł wczoraj w wyniku obrażeń poniesionych w wypadku na placu budowy. Przez cały czas był w stanie krytycznym. Trevelyan mieszkał w Indian Village. Niedawno założył własną firmę budowlaną. W młodości uczęszczał do szkoły średniej w Pickaxe, grał w szkolnej drużynie futbolowej. Pozostawił pogrążony w żalu rodziców i siostrę Letitię. Na razie nie jest znany czas i miejsce uroczystości żałobnych. Tego dnia Polly miała wolne. Qwilleran zadzwonił do niej do domu. Przypuszczał, że czytała już nekrolog oraz notatkę o katastrofie pociągu. Owszem, czytała. I ani jedno, ani drugie najwyraźniej nie zrobiło na niej wrażenia. I jak tam Bootsy? Szczęśliwy, że wrócił do domu. No szkoda, że nie byłaś na przedstawieniu. Może pójdę w przyszłym tygodniu. Coś z nią jest nie tak, pomyślał Qwilleran. Wydaje się jakaś nieobecna. A może masz ochotę pojechać na obiad do Mooseville? Dziękuję, ale nie jestem głodna. Polly, musisz coś jeść. Odgrzeję sobie zupę. A może kupić ci coś na wynos? Rosół u Lancelet jest niesamowity. Wiem, ale w lodówce mam cały garnek zupy. Czy ty dobrze się czujesz? Mam wrażenie, że jesteś przygnębiona. Czy to znowu trawienie? Byłaś u doktor Diane? Tak, dała mi jakieś leki, ale powiedziała, że mam jeszcze zrobić badania. Przestraszyłam się.
Może przyjadę do ciebie, spróbuję poprawić ci nastrój. Myślę, że potrzebny ci bukiecik stokrotek i mocne męskie ramię. Nie, chcę się wcześniej położyć. Do rana mi przejdzie. Jutro wielki dzień w bibliotece, ale dziękuję ci, mój drogi. Zakończywszy tą niepokojącą konwersację, Qwilleran przez moment stał bez ruchu, patrząc przed siebie, zastanawiając się, co robić, do kogo zadzwonić. Tymczasem Koko znowu wyczyniał jakieś figle, tym razem na stoliku telefonicznym. Zawzięcie ocierał się pyszczkiem o przycisk w kształcie trójkątnego psa Cerbera. To przycisk na biurko, przyjacielu, a nie drapak dla kota, wyjaśnił spokojnie Qwilleran. Jednak Koko nie przestawał. Qwilleran nigdy nie wiedział, kiedy jego kot próbuje mu coś powiedzieć, a kiedy jest po prostu kotem. Na przykład ostatnio ta sprawa z czarnymi ołówkami, które bezustannie kradł. Nie czerwone, nie zielone, tylko czarne. Czy to czysty zbieg okoliczności, że Polly najęła do pracy obdarzonego czarną brodą czupryną Edwarda Trevelyana? Graffiti to było panieńskie nazwisko Flory, a także pseudonim literacki Tish. Wysiłki Koko, żeby przekazać mu jakieś informacje, o ile w ogóle chciał coś przekazać, spełzły na niczym. Qwilleran postanowił wybrać się na długą wycieczkę rowerową w nadziei, że może dzięki temu rozjaśni mu się w głowie. Zażył odpowiedniej dawki ruchu, poddychał świeżym powietrzem, jednak bynajmniej nie doznał olśnienia. Wieczorem przyjechała Celia. Padła na sofę, rzuciła swoją workowatą torbę na podłogę i powiedziała. Drogi szefie, czy mógłbyś nieco wzmocnić moją lemoniadę? Bardzo mi tego potrzeba. Zrobię ci łagodnego drinka. Rozumiem, że miałaś ciężki dzień. A jak myślisz? Dwa zgony jednego dnia w tej samej rodzinie. Oba pogrzeby odbędą się w sobotę. W niedzielę Tish i Flori lecą do Szwajcarii. Tish jest załamana, a Flori dostała histerii. Wypij to i się zrelaksuj, powiedział Qwilleran, stawiając tacę. Jak ci się podobało przedstawienie? Bardzo mi się podobało. Czytałam Sen nocy letniej w szkole, ale nigdy nie widziałam tego w teatrze. Kosmici byli bardzo śmieszni, lepsi niż duszki. Podobał mi się też ten młody człowiek, taki wysoki. W programie przeczytałam, że nazywa się Derek Kaltenbrick. Qwilleran wyjaśnił, że w okolicy mieszkają stada Kaltenbricków. A wszyscy osobnicy o tym nazwisku to nietuzinkowe postaci. Był tam też ten sympatyczny pan Odell ze swoją córką. Rozmawiałam z nim podczas przerwy. Czarujący irlandzki akcent. Celia rozejrzała się po wnętrzu. To by się nadawało na teatr. Na antresolach byłaby widownia, a scena na parterze. Każdy, kto mnie odwiedza, chciałby zaraz przerobić to miejsce na teatr, restaurację albo Guggenheima dla ubogich. A jeszcze nie widziałaś, jaki z góry jest widok. Chodź, przejdziemy się. Zabierz drinka. Qwilleran pokazał Celi swój gabinet, pokoje gościnne, mieszkanko kotów i zwrócił jej uwagę na dźwigary, na których tak lubiły wykonywać swoje akrobacje. Kiedy wrócili na dół, Celia wyciągnęła z torby swój notes.
Przygotuj się, szefie. Po śmierci Ediego Tish opowiedziała mi straszne rzeczy. Myślisz, że człowiek w stanie agonii może na chwilę odzyskać przytomność? Wiele osób przeżywa wówczas moment szczególnej jasności umysłu, odparł Qwilleran. Wielcy ludzie wypowiadają wiekopomne sentencje. Tak przynajmniej twierdzą mi biografowie. Niektórzy wyjawiają największe sekrety swego życia. Oto, co się wydarzyło wczoraj rano. Całe szczęście, że pielęgniarka była w domu, kiedy zadzwonili ze szpitala. Tish natychmiast tam pojechała. Eddie był umierający, ale kiedy zaczęła do niego mówić, nagle poruszył oczami i próbował coś powiedzieć. To były tylko jakieś strzępy, nieskładne fragmenty. Byłaś przy tym? Czekałam w korytarzu. Tish później mi o tym opowiedziała. Pojechałyśmy do mnie na herbatę, a ona zaczęła płakać. Eddie był zaplątany w znacznie gorsze rzeczy, niż ktokolwiek z nas mógłby przypuszczać. W tym momencie zadzwonił telefon. Przepraszam, powiedział Qwilleran i poszedł odebrać telefon w bibliotece. Usłyszał drżący głos. Quill, zabierz mnie do szpitala, źle się czuję. Już jadę. Odłóż słuchawkę. Kiedy tylko usłyszał ciągły sygnał, wybrał numer pogotowia, a potem rzucił się w kierunku drzwi. Nagły wypadek, muszę wyjść. Na razie. Z szaloną prędkością zajechał na Goodwinter Boulevard. W tym samym momencie zjawiła się karetka pogotowia. Qwilleran otworzył drzwi własnym kluczem, wpuścił sanitariuszy do środka i wyprzedzając ich pobiegł na górę. Polly siedziała na krześle, blada i przerażona. Mam bóle w klatce piersiowej, powiedziała słabym głosem. Ręce mi sztywnieją. Podczas gdy sanitariusze wsadzali pod język tabletkę i zakładali maskę tlenową, Qwilleran poszedł zadzwonić. Kiedy wrócił po krótkiej chwili, Polly leżała już na noszach. Odwróciła ku niemu wymizerowaną twarz i powiedziała: Puc. O nic się nie martw. Zadzwoniłem do twojej bratowej. Powiedziała, że się nim zajmie. Pojadę za wami do szpitala. Ścisnął ją za rękę. Wszystko będzie dobrze. Polly odpowiedziała pełnym wdzięczności spojrzeniem. Qwilleran poczekał, aż Polly zostanie przyjęta. Chwilę potem przyszła Lynette Duncan. Usiedli w poczekalni i zaczęli rozmawiać o tym, jakie Polly miała ostatnio zmartwienia. Wiesz, zaczęła Lynette, zanim Polly pojechała do tej przyjaciółki w Oregonie i uczepiła się myśli o budowie domu, proponowałam jej, żeby wprowadziła się do posiadłości Duncanów. Dostałam ją po moim bracie. Mieszka tam od śmierci rodziców. Polly była żoną mojego młodszego brata. Był członkiem Ochotniczej Straży Pożarnej. Zginął w akcji. Potworny. Byli tuż po ślubie. Może mówiła ci o tym. W każdym razie teraz ja jestem właścicielką tego wielkiego domu. Liczy ponad 100 lat. Przestronne pokoje, wysokie sklepienia. Naprawdę piękny. Ale dla mnie samej za duży. Myślę, że Polly bardzo by się spodobał, a Bootsy mógłby pobiegać sobie po schodach. Była to jedna z tych nerwowych, bezładnych rozmów, jakie prowadzą ze sobą rodziny pacjentów, czekając na werdykt lekarza. Wreszcie zjawiła się młoda kobieta w białym fartuchu. Qwilleran wstrzymał oddech.
Pani Duncan ma się dobrze. Chcą państwo do niej zajrzeć? Jestem Diane Lasbik. Akurat byłam niedaleko, kiedy ją przywieźli. Znam pani rodziców, powiedział Qwilleran. Cieszymy się, że wróciła pani do Pickaxe. Dziękuję. Wiele o panu słyszałam. I jedna sprawa. Kardiolog być może zaleci kateteryzację. Dobrze byłoby zrobić zdjęcia i określić stan jej zdrowia. To był wprawdzie łagodny zawał, ale to wystarczający sygnał, że coś się dzieje. Jeżeli pani Duncan będzie potrzebowała pomocy w podjęciu decyzji, to kto? I ja jestem najbliższą krewną, powiedziała Lynette. Ale pan Qwilleran nie musiała kończyć. Rzuciła tylko w jego kierunku znaczące spojrzenie. Weszli do sali. Pomimo wszystkich rurek i szpitalnej atmosfery, po raz pierwszy od wielu tygodni Polly wyglądała na spokojną. Podczas krótkiej rozmowy poruszyła tylko jeden temat. Jacy sprawni byli sanitariusze, jakie miłe pielęgniarki i jak wspaniała doktor Diane. Kiedy Qwilleran wrócił do domu, okazało się, że Celi już tam nie ma. Zostawiła karteczkę. Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Zadzwoń, jeśli będziesz potrzebował pomocy. Koty łaziły jakieś oszołomione, nienaturalnie spokojne. Czuły, że człowiek ma poważne zmartwienie, ale nie rozumiały, co się stało. Kiedy Qwilleran usiadł w fotelu na biegunach, w nadziei, że miłe kołysanie pomoże mu się nieco uspokoić, Yum Yum natychmiast wskoczyła mu na kolana i zaczęła go pocieszać, wykonując serię drobnych gestów. A to wyciągnęła łapkę, a to mruczała współczująco. A Koko rzucił mu pełne zrozumienia spojrzenie. Gdy Qwilleran do niego zagadał, zmrużył oczy w odpowiedzi. Pod wpływem łagodnego bujania Qwilleran wyprodukował kilka konstruktywnych myśli. Polly wyzdrowieje, przeniesie się do rezydencji Duncanów i zapomni o budowie domu. Fundacja K zwróci jej poniesione koszty i dokończy budowę, a w ukończonym budynku powstanie centrum sztuki. Zanim Celia przeprowadziła się do Pickaxe, Rada do Spraw Sztuki próbowała zdobyć na ten cel powozownię. Kiedy tak się kołysał, błądząc wzrokiem tam i tu, nagle na jasnym tle podłogi zauważył jakiś mały ciemny przedmiot. Najpierw pomyślał, że to zdechła mysz. Jednak przedmiot był na to zbyt kanciasty, bardziej przypominał wielką kostkę domina. Nie chciało mu się wstawać, tak przyjemnie mu było w objęciach giętej wierzbiny. Próbował więc zgadnąć, co to, ale w końcu ciekawość zwyciężyła. Wybacz, skarbie, zwrócił się do Yum Yum, niechętnie podnosząc się z fotela. Niezidentyfikowany obiekt okazał się maleńkim dyktafonem. Nagle do Qwillerana dotarła straszliwa prawda. Clayton przysłał dyktafon pocztą, a kotki wyciągnęły go z torby. Celia potajemnie nagrywała swoje rozmowy z Tish, mimo że ją ostrzegał. To by tłumaczyło, czemu jej raporty są tak obrazowe i skąd tak doskonała pamięć do szczegółów. Przepisywała nagrane teksty do notatnika, a potem podczas ich wspólnych narad zaglądała do notatek, jak gdyby nigdy nic. Był pełen podziwu dla jej inicjatywy i niezadowolony z powodu niesubordynacji. Niemniej jednak, długo się nie zastanawiając, włączył taśmę.